Dietetyk Monika Jałowiec podpowiada, jak uniknąć przybierania na wadze podczas świąt wielkanocnych i po świętach. To czas, który wiąże się z różnymi smakowitościami na stole, co utrudnia utrzymanie masy ciała. Jednakże istnieją triki, które można zastosować, aby nie pozwolić na przyrost kilogramów. Święta to czas, kiedy na naszych stołach pojawiają się różnego rodzaju smakołyki, które często są bardzo kaloryczne. Dlatego też, dbając o swoją sylwetkę i zdrowie, warto zastosować kilka trików, które pozwolą nam cieszyć się smakiem świąt bez zbędnego tycia. Jednym z nich jest wybieranie zdrowszych zamienników dla niezdrowych produktów.
Takich produktów jak na przykład majonez, czyli zamienić majonez za jogurt naturalny. Warto też używać zamienników cukru, czyli na przykład ksylitolu lub erytrolu do słodkości, do ciast, które w tym czasie się pojawiają. Warto też zwracać uwagę na to, ile czego nakładamy na talerz, jak również ograniczyć spożycie alkoholu. Jeśli jesteśmy gdzieś w gościach i czasem jest ciężko odmówić tym osobom, które nas goszczą w swoim domu, to na przykład warto z tej gościny wrócić spacerem, czyli też jednocześnie dodać sobie tą aktywność fizyczną.
Zdaniem specjalisty najczęstszym błędem dietetycznym popełnianym podczas świąt jest podjadanie.
Łapanie różnych przekąsek, czyli raz zjemy sobie kawałeczek jakiejś szyneczki, jakieś jajeczko, jakąś dodatkową porcję sernika, bo ktoś nas namówi. I tak naprawdę summa summarum nie jesteśmy też w stanie dokładnie ocenić, ile tak naprawdę zjedliśmy.
Dietetyk podpowiada również, że ilości spożywanego jedzenia powinny być umiarkowane, a posiłki powinny być spożywane w regularnych odstępach czasu.
Przede wszystkim warto zwrócić uwagę na to, czy my jesteśmy już najedzeni, czyli nie siedzieć cały czas przy tym stole takim świątecznym, tylko też zwrócić uwagę na to, czy ja już się najadłam, czy odczuwam tą sytość i też po prostu się nie przejadać.
Często podczas świąt nie brakuje także alkoholu. Dietetyk zwraca uwagę, że picie alkoholu może mieć wpływ na naszą wagę, dlatego warto wybierać bardziej dietetyczne opcje.
Alkohol ma również wpływ, dlatego że alkohol sam w sobie kaloryczny jest. Jest to dość duża kaloryczność również. Alkohol też bardzo często też zwiększa apetyt, czyli też jesteśmy w stanie zjeść trochę więcej. Jeśli chodzi o samo spożycie alkoholu, warto tutaj stawiać na alkohole, które nie są słodkie, czyli czysty alkohol typu wódka lub whisky. Jeśli używamy jakiegoś napoju, łącząc ten alkohol, to warto, żeby była to chociażby napoje typu zero, które same w sobie kalorii nam dodawać nie będą.
Wielkanoc to również czas jajecznych potraw, ale także tutaj można zastosować mniej kaloryczne alternatywy.
Dawniej było uznawane, że jajka zawierają dużą ilość cholesterolu, więc też ten cholesterol w naszym organizmie mogą podnosić, ale w ostatnich latach badania udowadniają, że wręcz jajka mogą pomagać w obniżaniu poziomu cholesterolu. Więc dlatego jak najbardziej zachęcam, żeby te jajka jak dalej królowały na stole wielkanocnym, ale już na przykład z innym sosem niż z majonezem.
Aby uniknąć przybierania na wadze podczas świąt wielkanocnych i po nich, warto pamiętać o umiarze w jedzeniu, zastosować zdrowsze zamienniki i przekąski, spożywać posiłki w spokoju, zadbać o aktywność fizyczną oraz kontrolować ilość spożywanych kalorii.